Siemanko moi drodzy, na początek powiem wam, że jestem dzisiaj bardzo ubogi w czas, co normalnie nie jest stanem, w którym lubię się znajdować, ale akurat w tym przypadku świetnie się składa, ponieważ dłuższy niż taki jednozdaniowy wstęp uważam za zwyczajnie zbędny. Mili Państwo, Kubi producent, Szpaku i Tulia w utworze Pusty Pokój, ale płyty diamentowe. Zapraszam. Jazda.
Pusty pokój, ale płyty diamentowe. Wyprzedane kluby z Kubim, fury luksusowe. Mógłbym grać te sztuki bez pierdolonego majka. Gram to jak lata temu, wyłącznie sama prawda.
No.
Bo mam serca, w których ciągle mam lokum.
Ciary już, kurwa.
I więcej już nie wraca tu. Język
No i chuj, <laughs> po ciarach. <laughs> To ten chór, nazwijmy to, który brzmi jak coś pomiędzy Arką Noego, gdzie dzieci nie śpiewały, tylko darły ryja, a wiejskim gdakaniem wioskowych bab, no niestety naruszył mi trochę ucho i popsuł efekt, który już się budował. No ale trudno, być może, jak to często bywa, za którymś razem siądzie. Natomiast jeżeli chodzi o dotychczasowy występ Szpaka, tych kilka wersów, no to co? Pusty pokój, ale płyty diamentowe. No bardzo różnie można to odbierać, jak nie mam niczego, ale jestem kimś. Liczy się tylko muza, nic innego nie ma znaczenia, nic innego nie jest mi potrzebne. Czy odniosłem sukces, ale jestem samotny. No naprawdę przy tym wersie, no i tytule też, nomen omen, możliwości interpretacyjne są naprawdę bardzo rozciągnięte i chętnie poczytałbym wasze typy. Jednak tak generalnie, zwłaszcza sądząc po kolejnych wersach, skłaniałbym się raczej ku pozytywnemu wydźwiękowi tych słów, czyli jeżeli któraś z tych rzuconych przeze mnie na szybko opcji, to ta druga najbardziej by pasowała. Byłem na niejednym koncercie Szpaka, tylko na dwóch <laughs> i muszę przyznać, że faktycznie mógłby grać bez Majka. Ludzie doskonale znają teksty jego utworów, co jest kolejnym pozytywnym aspektem i świadczy o tym, że ta jego muzyka jest bardzo ważna również dla nich. I sama prawda, jak lata temu, na pewno znajdzie się wielu takich, którzy powiedzą, co ty pierdolisz, Szpaku. Kiedyś gadałeś na jakiś temat tak, a dzisiaj inaczej. To kiedy była prawda? Wtedy czy teraz? Otóż moim zdaniem odpowiedź jest bardzo prosta. I wtedy, i teraz. Ponieważ przypominam, że jesteśmy ludźmi. A co za tym idzie, z czasem dojrzewamy, doświadczamy sytuacji, przeżyć, one na nas wpływają. I naprawdę można z upływem tego czasu i pod wpływem tych przeżyć zmienić pogląd na taki czy inny temat. I nie ma w tym w mojej opinii niczego złego.
Wierzę, że Mati i wtedy był, i teraz jest z nami szczery. I nie mówię tego jako fan, tylko dobra, kurwa, jako fan, <laughs> ale co do zasady myślę, że jest właśnie tak, jak powiedziałem. Dobra, lecimy dalej.
Więcej już nie wraca tu. Język faktów, innego nie znam, bracie, zobacz. Jak podbijasz, no to przemyśl, czy znasz słowa. Marzę tylko o tym, żeby nie...
Bardzo, bardzo spoko. Nie uważam, żeby Szpaku wymagał od swoich słuchaczy, żeby znali teksty jego utworów na pamięć, więc proszę się ode mnie odpierdolić. Ale jeżeli już chcesz wejść z nim w jakąś interakcję, to lepiej, żebyś znał słowa języka faktów, czyli po prostu nie pierdolił farmazonów. Bardzo fajne.
Zobacz, jak podbijasz, no to przemyśl, czy znasz słowa. Marzę tylko o tym, żeby nie zapomnieć nigdy, kto był ze mną, jak nie miałem w banku cyfry. Chcę główny dół, więcej wyżej mam moc jak gold.
Nie no, one raczej akurat faktycznie mi przeszkadzają i no to jest trochę niepokojące.
Więcej wyżej mam moc jak gold. Spróbuj mnie zdjąć. Więcej wyżej mam moc jak gold. Spróbuj mnie zdjąć.
Woo! Jezu Chryste, Kubi! <laughs> Coś ty tutaj znowu wysmażył, bratku. Ale jebło, kurwa, aż prosto usiądę. <laughs> Jaki switch! Słyszeliście ten switch? Ale jaja!
Zarobiłem miliony, dawno nie chodzi o pitos. Zabezpieczony bardziej niż ty z przypadkową cipą. Nie gramy koncertów, tylko przejmujemy teren. Nikt cię nie nazwie raperem, jak nas zobaczy na scenie. Nowa Bawara mieli asfalt, jakby był Bako. Kubi to dźwięki z bloków, Mati komentator. Słuchają nas ulice, czy to GDA, czy Kato. Ciągle daję gazu, czuję się jak saturator. Bloki wiedzą, co jest grane, robię to dla ludzi w dresach. Mam bardzo dobre serce.
Dyskryminacja, kurwa. Czyli co, nie dla mnie? Jak ja nie jestem człowiekiem w dresach? No co ty? <laughs>
Saturator, bloki wiedzą, co jest grane, robię to dla ludzi w dresach. Mam bardzo dobre serce, ale konfidentów jebać. Pobi White Widow, scena wywęszyła biznes. Nadchodzi era disów, kurwa, podziękujcie Simbie, one pytają o seks.
Kurczę, nie będę ściemniał, wszystkiego nie wchłonąłem, prawdopodobnie dlatego, że Szok wywołany zajebistością bitu jeszcze ze mnie nie zszedł, ale oprócz kilku takich w zasadzie prostych, ale fajnych porównań, jak to z mieleniem asfaltu, no to na pewno zawiesiło się o ucho to, że Kubi to dźwięk bloków, a ja to komentator, to było spoko. No i rzeczywiście nie da się ukryć, że jest to duet absolutnie dokurwiony, czego świadkami jesteśmy chociażby w tej chwili. No i jeszcze wersy o bifach. Faktycznie na początku roku byliśmy świadkami sprzeczki Szpaka z Maciasem z White Widow. No i widzieliśmy, jak to poruszyło scenę, jak wielkie zainteresowanie budziło. I przy okazji chyba trochę odkopało Aleszena, który teraz świetnie sobie radzi, przynajmniej muzycznie, bo zdrowotnie nie wiem jak, ale mam wielką nadzieję, że dobrze. Ale wracając, mnóstwo wyświetleń, wielkie zasięgi, rozgłos, a co za tym idzie, no prawdopodobnie też niemałe zyski. Ciekawa opcja, nic dziwnego, że ktoś wywęszył w tym jakąś szansę. No i jest to możliwe nawiązanie do niedawnego kulturalnego, jak ja to nazwałem, bifu Łajciora z Białasem, choć też niekoniecznie, bo ostatecznie nie wiemy, znaczy ja nie wiem, kiedy powstał tekst niniejszego utworu, ale tak generalnie co do zasady, no to rzeczywiście nie oszukujmy się, ku uciesze gawiedzi, w tym mnie, no mieliśmy od tego czasu szpakowego bifu kilka większych bądź mniejszych przepychanek na scenie. I w pewnym sensie rzeczywiście można uznać, że to właśnie Szpaku z Maciasem otworzyli ten worek po dłuższym czasie bifowej posuchy i mu podziękować. Zatem dzięki, Mati. <laughs>
Nadchodzi era disów, kurwa, podziękujcie Simbie, one pytają o
Kurde, tak długo gadałem, że już zapomniałem, jak to mocno leciało, nie?
i komentator. Słuchają nas ulice, czy to GDA, czy Kapo. Ciągle daję gazu, czuję się jak saturator. Bloki wiedzą, co jest grane, robię to dla ludzi w dresach. Mam bardzo dobre serce, ale konfidentów jebać. Po bifie z White Widow scena wywęszyła biznes. Nadchodzi era disów, kurwa, podziękujcie Simbie, one pytają o seks. Jako drogę bym powiedział, wiesz jak jest. Ale nie mogę, to już nie paranoje, wszędzie znają moją ksywę. Słucha tego kafarowi.
O! Dobre, dobre, dobre. To, że wszyscy mnie znają, wszyscy o mnie mówią, to już nie są paranoje i stany lękowe, że wszyscy w domyśle źle o mnie pierdolą, tylko jest to niezaprzeczalny fakt. Z tym, że te słyszane wcześniej przez Szpaka Zakładam, że w dużej części wyimaginowane szepty nienawiści zostały wyparte przez rzeczywisty, realny krzyk podziwu i to jest absolutnie zajebiste.
To już nie paranoje, wszędzie znają moją ksywę. Słucha tego Kafaroki, Brazylii twój dealer. My wbijamy tu jak z weedem na rapowe festiwale, bo tym dobrym daję piony, reszta patrzy, jak to palę.
Suko, daj to głośniej.
To osiedlowy rap, ale ubrał go Mateusz. Poszyjemy to z rodziną, tak jak Stitch Rice do celu. Chodzi fioletowy boss, to kolor bólu.
Kurwa!
Wyrosłem na ludzi podlewany łzami tłumów. Gdyby mnie nie porwał trap life, dawno byłbym numer jeden. Mateusz to demon, kiedy się alkohol leje. Wysyp mi jakich raperów z wizerunkiem bad boy. Daj mi powód, to wyciągnę cię z roli. Duży chłopak w małym mieście. Więcej krzywdy, kurwa, nie chcę. Tu kombinują grube, etat ich nie zadowoli. Mój fit, jej paznokcie, cały plik fioletowy.
Ja chciałem tylko wyjść z miejsca, w którym byłem. Spełnić marzenia i pomóc mojej rodzinie.
Betty?
A ta cała reszta, te diamentowe płyty, kurwa, wyróżnienia, samochody, chuj wie co, to jest sen, którego nigdy nie miałem, ale który teraz się spełnia.
No. <laughs> Wow! Te słowa Bediego na końcu to taka fajna klamra, bardzo dobrze domykająca wersy, którymi Szpaku otworzył ten numer i w pewnym sensie potwierdzająca też to, co mówiłem o wadze tej muzyki w życiu Szpaka i podkreślająca tę silną potrzebę wyrwania się z miejsca, w którym jesteśmy, które nas tłamsi. No i Szpaku rzeczywiście wyszedł z tego pustego pokoju. Teraz już nie takiego złego, bo wypełnionego symbolem muzycznego sukcesu, ale ma dokąd pójść, bo jak wspomina, są serca, w których ma lokum, co jest bardzo ładnie powiedziane. No i sama świadomość obecności w czyimś sercu jest bardzo motywująca. Zresztą Szpaku tam na początku wspomina, że nigdy nie chciałby zapomnieć, czy marzy o tym, żeby nigdy nie zapomnieć, kto był przy nim, kiedy nie miał niczego, kiedy miał do zaoferowania tylko siebie. No cóż, wydaje mi się, że w życiu nawet najbardziej zagorzałego mizantropa kiedyś przyjdzie taki moment, że zrozumie, że my po prostu potrzebujemy, kurwa, drugiego człowieka. Numer jako całość, no miazga, co tu dużo mówić, mega mi się podoba. Choć przyznaję, że trochę słów nie zrozumiałem, trochę tej treści mi uciekło, ale z pewnością sobie do tego wrócę, więc nic straconego. Jeżeli chodzi o wykonanie, to taki mocno rapowy, wręcz powiedziałbym agresywny Szpaku, to jest kurczę coś, czego potrzebowałem. Popierdolony beat, <laughs> chyba znowu zrobiony na spółę z Bogiem.
Wielki ukłon w stronę Kubiego. Klip też mocny. No w zasadzie wszystko tutaj siedzi jak złoto. Prawie wszystko, bo jak się pewnie domyślacie, dla mnie jedynym mankamentem jest to meczenie Tuli, tak? Tak, brzmi jak pseudonim jakiejś wokalistki, ale to raczej jest grupa. W każdym razie z całym szacunkiem, ale no mnie to połączenie tutaj nie leży. To jest jedyny taki drobny minusik w tym kawałku, ale być może, jak wspomniałem, jest to wyłącznie kwestia osłuchania się z taką kompozycją i już niedługo będę inaczej gadał. I podobnie jak Szpaku, w obu przypadkach będę mówił prawdę. Bo teraz mówię do was szczerze, z aktualnym na ten moment przekonaniem, a jeżeli się zmieni, to powiem, że się zmieniło i dalej będę szczery. I jako iż, jak wspomniałem na początku, czas nie jest dzisiaj moim sprzymierzeńcem, to tym szczerym akcentem pozwolę sobie zakończyć na dziś. Jeżeli ci się podobało, to zostaw łapę w górę i suba. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!